Moi drodzy parafianie, przepraszam, zapomniałem włączyć nagrywanie, wykończyłem tych magów i został już tutaj na wykończeniu. Przed chwilą zabiłem Norę, bardzo was przepraszam, nie chce mi się tego już cofać, ponieważ no było jak było.
It's time.
If I fall, may the light find use in my death.
Także kontynuujemy oczywiście, bo nie jest to łatwe, słuchajcie, tutaj. I trzeba naprawdę tych uzdrawiaczy dwóch mieć zawsze w drużynie, bo bez tego to absolutnie ciężka sytuacja. Tym bardziej, że jak się weźmie buteleczkę, to nie można już zaatakować, nie? I to jest ten, to jest ten problem też. Dobra, tutaj świetnie się ten bitewny mag sprawił.
You cannot escape the wheels of fate.
I teraz ona go wykończy właśnie, Hektora. Brawo, Lewana.
Beaten by a kid.
I'm getting rusty. Chyba tak, Hektorku, chyba tak.
I'm getting rusty.
Tie him up! I'll admit, I thought you had us for a moment there.
Mamy to. Trzeba zabić tych trzech magów, ponieważ dostajemy za to ich wyposażenie, nie?
But if all your troops are here, the Alliance must have taken the castle by now.
A warto, warto tutaj o to powalczyć.
I don't mind doing all the work, but something about this feels off. Why would Ballastar give this place up so easily?
Dokładnie, tu coś też nie gra.
I'll wager Hector was acting alone.
Sounds like he and Ballastar are having some friction.
Być może.
Maybe when this is over, we ought to have a little chat.
Tak jest, może się uda coś dowiedzieć. Legendary Leather Armor, pięknie. Także przepraszam was, że chwilę tej walki tu nie widzieliście. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o to, co zdobyliśmy. I udaje nam się zdobyć Kastylian. I oglądamy, co tutaj będzie.
It's been a while, Hector.
<sighs> Losing to you lot? Huh. Guess I've gotten rusty after all.
Czyli Helcia jest z Balastarem.
Whatever. Kill me. Be done with it.
You weren't trying to defend that place at all. You were trying to escape.
Tak jest.
What's the matter? You and Ballastar having some little lover's quarrel?
On tak naprawdę chciał uciec, a nie bronić tego.
Quarrel? That ox barely communicates at all. Now spare me your rustic charm and stupid questions.
No nie, to jest głupek po prostu.
I don't have the stomach for it.
Fine. Take him away.
Tak jest.
We should keep him alive, though.
Na razie, może się przydać.
Why's that?
Call it a hunch. There's more he's not telling us.
Ma przeczucie. Dużo nam nie mówi, a Gilberto jest dobry.
Besides, he might be useful down the road.
Fine by me.
Tak jest.
Do as you see fit.
Zaraz chwilę zobaczymy, jak tutaj w obozie jest. Ładnie się spisała cała ekipa. Robir tylko stracił życie na chwilę. No tutaj słuchajcie, jednak ten poziom trudności, który będzie Noble Retainers, Open Codex, tak? O. Bandits, Noble Retainers. Jeszcze troszeczkę zostało nam. Eye of the Storm i to, co żeśmy zyskali, to Stormy Dark Grimoire. Uuu, dziewięć, dziewięć, dziewięć. No to jest, to jest grubo, słuchajcie. I tu po siedem T, nie? Mamy też Legendary Leaden Armor. Cały czas mam Adamanted Plate i Serene Cloud Armor. Coś tam do sprzedania, coś nie. No ale oczywiście Defense, Small Recovery to zawsze trzeba mieć yy, przy sobie, tak? Tak jest. Tu by się przydało mu lepsza tarcza troszeczkę, nie? No, a medium defense, no absolutnie musi mieć Large Recovery Potion. To jest absolutnie niezbędne do tego. Togatsi Stamina to jest tylko plus sześć, a yy, jeżeli chodzi o to Mount Skill, to jest Physical Attack plus trzy. No to jest, to jest też niezłe, że lepszy ten atak jest, nie? To ja bym, bo on ma dużo tych punktów życia teraz, nie? Ile ma? No wcale nie ma tak dużo, bo ma pięćdziesiąt, także tu jednak bym to zostawił. Okej. To jest pięć trzy, a możesz ją zrobić. Co tutaj ma? Czyli to nie, tu jest wszystko dobrze, jeżeli chodzi o to. Karin, Dalia ma tutaj Small Recovery, Medium Recovery, Medium Warding Elixir. Ok. O, Linard jest. To mu się coś stało. Plated Armor Piercer, dobrze. All skills, available skills, nic. Equipped skills, to co może mieć, to ma. To co może mieć tutaj, to ma. Blazing też ma dziewięć. Temper Cloud Armor ma trzy na pięć. Dobra.
Leather Armor Piercer też jest dobre. Ona tu nie walczy, więc tego nie potrzebuje. To mogłaby wziąć Tactical Link Movement, a po co? O, niech to zostanie. O, Book of Malice, Durable Cloth Armor pięć siedem, tak. Medium Recovery, Medium Warding Elixir. Small, ale tutaj by trzeba zrobić swapa na Medium Magic Elixir, tak jest. Medium Recovery Potion, Rare Light Grimoire siedem ma. Adamant Cloth Armor trzy pięć. Serene Cloth Armor. To jest tak, a tu jest Critical. Dobra, to ja bym jednak wziął to. Dobra, Rare Dark Grimoire siedem, Adamant Cloth Armor. Small Recovery Potion, Medium Magic Elixir. Aha, to ona nie. Bo ona jest teraz po prostu... Johanny nie ma, dobra, u niego. Medium Haste'a jeszcze. Dobra, u niego jest dobrze. Tutaj Rare Elemental Grimoire. Rare Cloth Armor, dobra. Plated Leather Armor. Legendary Leather Armor sześć sześć, super. No i jedziemy. Large Recovery Potion, Large Recovery Potion. Medium Strength. On musi mieć, nie ma wyjścia po prostu. A tu jeszcze dodatkowo ma o, Plated Armor Piercer.
Dobra. No i jest nasza. Radimorg siedem, to jest trzy, pięć. Axe to teraz musi dostać Medium Magic Elixir. Tu musi zrobić e, na Medium Recovery Potion. Tu musi jeszcze zrobić na Medium Recovery Potion drugie. Z tym bitewnym magiem. Ma tak Rare Late Grimoire, to jest siedem. Durable Cloud. To jest dobre, tu ma ona dobrze. Ok. Dobra, to co tutaj nam zostało jeszcze, słuchajcie, z tych itemków? A, kolczyki są jeszcze niezałożone. Dawaj. Ok, Lucky Earring. Ok. Adamant Plate Armor. Placid Leather cztery cztery, Adamant Cloud. Do sprzedania. Merciless, ale to jest dziewięć. Merciless Elemental, Stormy Dark dziewięć. Merciless Light, u, to też jest dziewięć. No nie, no to trzeba tutaj to Rare na Merciless po, powyłączać. Dark, Elemental i Light. To absolutnie, to tak nie może być. Nie Rare Light Grimoire, bo to jest siedem, tylko swap na Merciless Light. I to w ogóle w tym momencie widzisz, co się dzieje, że ma więcej tych czarów, nie? Na pewno Purification jest niezbędne. Divine Hand jest niezbędne. Binding Heal jest niezbędne. Hymn of Healing. I Healing Touch, tak? Healing Light jest lepsze. Dobra. Tak, Stormy Dark Grimoire absolutnie.
Ale ona może tylko cztery, tak? Absolutnie na pewno Silence. Absolutnie musi mieć Night Whale. Musi mieć Leech Arrow i da Shroud Focus, dobra. Rare Elemental, on ma siedem. Dobra, czyli do sprzedania mamy Rare Light i Rare Elemental. Gdyby co. Słuchajcie, nie? To mamy tutaj na razie trzynaście minut. Kogoś możemy? Nie. The Training Plan, zobaczmy. Teraz ma tak Viturin, który trenuje co? two X Training, Plated Ammo Training. Elis nie, to ja bym wziął tutaj. Niech Eddie trenuje. Elemental Magic i Leather Armor Training. Andrea. Niech tam trenuje ten sword i tu niech trenuje to. Francisco. Bow i Cloud. Robir. Bow i Cloud. Dobra. Startujemy. Alright, co my tutaj mamy? Słuchajcie jeszcze. Mamy do Robiera. Pójdziemy, zobaczymy, co nam tutaj w, w piszczy.
Wypadek sobie jeszcze to zapiszmy w tym momencie. Czyli mamy dziewiętnaście, osiemnaście, szesnaście, piętnaście, to na tym sobie zapiszemy. Oko sztormu.
Yeah?
Mamy gifty? Nie mamy.
Yeah?
Co tam z Hektorem?
How's Hector doing?
Quieter than I expected.
Hmm.
I told the soldiers to keep a close eye on him, though.
Okej.
Good. We can't let our guards down just yet.
By the way, Gilbert went to go meet him a little while ago. What do you think he's after?
Nie wiem, Gilbert zawsze robi kombinacje.
I'm sure he'll fill us in later. If Hector can be of use.
Okej.
Let me know when the old man's done with him.
Alright.
Will do. You should head to the operations area.
Tak jest.
The lords are waiting for you in the main tent.
O kurczę, są lordowie.
I imagine they'll want to discuss plans for moving forward.
O, to to jeszcze wam pokażę, a potem to już resztę nie będę nagrywał, bo mówię, bo to jest bez sensu.
Things have been going according to plan so far, but we don't know how long it'll stay that way.
Mówię, bo to, to za długo to wszystko trwa i jest nudne to robienie, przynieś, wynieś, pozamiataj.
Better to be prepared than surprised. I'll be on my way then.
Plus bitwy opcjonalne są prościutkie, w kilka tur się je
I'll leave the rest to you.
Got it.
wygrywa z taką armią.
You can count on me. Yeah? Thank you.
Tu już nic więcej nie mamy. To wam tutaj pokażę, o tutaj jest tak, Johanna to będzie z nią, tak? Lordowie.
Hello.
Możemy ją tu, our coming campaign, porozmawiamy.
Any thoughts on the rest of our campaign?
How do you mean?
I mean, even with our new alliance, Ballastar's got more troops and better arms than us.
Tak jest, jest cały czas silniejszy.
Clara says you're a cunning strategist. Any brilliant ideas I haven't considered?
I'm flattered, but I don't think I have much to offer you at the moment. The larger the battle, the more small details matter.
No Johanna, myśl.
I've been trying to get my head around it all, but it's...
Maybe you need a break.
Tak nie, nie jest łatwe.
What do you normally...
I...
What?
No co?
Nothing. Ignore
Dziwne. Food to ask Clara what's wrong with Johanna. No ale to ja miałem iść gdzie? A, tam jest. Operations Arena. To jeszcze zobaczmy sobie, jakie są questy prestiżu. Anna Speeda, o, czyli znowu te niestety. Organizing Troop. No ale to nie mamy. Procure Grimoires, deliver one elemental grimoire to Albrecht. To to jest proste. Bo ja mam taki.
A, tu ten namiot jest.
Over here. We were just talking about what a piss-poor performance Ballastar's forces put on.
No.
Honestly, who would have expected it?
Aleksander to nie jest facet, a nie kobieta.
For two years. Now his troops are falling to yours at every step.
To nie takie proste.
More like tripping over their own feet.
<laughs> I don't want to tempt fate, but at this rate it seems obvious where things are heading.
Tak jest, ale...
What do you think?
I think if it's as easy as all that, it's a pity it took us two years to stand up to that brute. After all, time is precious to an old hag like me.
<laughs> Wiedźma stara jak ja.
Here now, you're as spry as any one of us. I saw you out there today barking orders left and right.
I saw the enemy fleeing her. Must have been afraid of Lady Sobek's mighty nagging.
Rude man, teasing your elders.
Nie lekceważcie jej.
Perhaps that's enough chatter for today. The High Commander must be bored out of his mind.
Oh no, not at all.
Eden.
It's a momentous achievement after all. The first victory of the Alliance.
Tak jest, pierwsza wiktoria sojuszu.
It should serve as a solid foundation for whatever comes next.
Zgadza się.
Excellent. We should raise a glass or two this evening. I've given orders to empty Castilian's larders and prepare a feast.
Zgadza się.
What? A feast?
Uczta, no jeszcze nie.
That's the spirit. First we take the bastards home, then we dance on his tables.
Nothing like adding insult to injury.
Enemy morale will take a hit, that's for certain.
All the better.
With all due respect, Ballastar is still out there. Don't you think this is a little premature?
Za szybko, oczywiście, Ballastar może zaatakować.
We've won a tremendous victory. If anything, we should be celebrating more.
Nie, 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 nie.
Go easy on the young man. This sort of politics is new to him. In a war of this scale, keeping spirits high is paramount.
Events like this also help foster good relations between new allies.
A może będziemy musieli wybrać, co?
Come now, High Commander, don't spoil the mood. Let's commemorate this occasion with a night to remember.
No i co?
Of course. Look.
Zgodził się, tak? Dobra. Ale teraz musimy dać Alexa Albrechtowi tą.
Hi there.
Right.
Emil jakiś. Albo Emilia.
Intriguing. Hmm.
No dobra, ja nie mogę mu tego dać? Aha, to muszę kupić pewnie ten, ten dla niego, nie?
Mateusz, co myślisz? Okej. Okej. O, jest. Ale trzydzieści pięć trzydzieści sześć Monster Hunting, także tutaj tu już nie jest, nie będzie łatwo. Słuchajcie. Dobra, to muszę pokupywać. Myślę, że to jest bez sensu. Dalej nie będę już wam tego pokazywał. Także y, żegnam się z wami serdecznie i czekajcie na następne wieści. Do zobaczenia.